Nigdy nie powinienem był wracać. Opuszczony szpital psychiatryczny w moim rodzinnym mieście stał jak cichy, nieruchomy świadek tragedii, które pozostawiły w tych murach echo bólu, krzyku i samotności. Powietrze pachniało kurzem, wilgocią i czymś, czego nie potrafiłem nazwać, a każdy krok po skrzypiących podłogach wydawał się rozmową z tym miejscem. 2 lata temu byłem tu ostatni raz. Nie pamiętam dokładnie, dlaczego wróciłem, ale chyba myślałem, że zamknąłem tu wszystkie wspomnienia, że mogę je odłożyć na półkę jak stare dokumenty. Ale wspomnienia mają w zwyczaju wracać, kiedy najmniej się ich spodziewasz, a to miejsce, bardziej niż ktokolwiek inny, nigdy nie pozwoliło mi odejść w spokoju. Główny korytarz rozciągał się przede mną jak ciemna wstęga, odbijając echo moich kroków i każde westchnienie, które wypełniało przestrzeń. Na ścianach dawne tablice informacyjne z popękanym szkłem i zakurzonymi nazwiskami pacjentów, a w powietrzu wisiał ledwo wyczuwalny zapach stęchlizny i starych leków. Przeszedłem obok sali numer 7, tam gdzie leżał mój przyjaciel. Tam, zanim wszystko poszło źle, zanim cisza przestała być ciszą. Pokój był pusty, lecz powietrze wciąż nosiło ciężar tamtych chwil, jakby każdy mebel, każda szpara w ścianie pamiętały jego strach i moje własne, sparaliżowane bezradnością dłonie. Nie powinieneś tu być. Odwróciłem się gwałtownie. Nie było nikogo. Serce waliło mi w piersi tak mocno, że bałem się, iż echo kroków, które słyszałem, może nie pochodzić ode mnie. Każdy krok stawał się modlitwą, każdy oddech testem odwagi. Korytarz wydawał się nie mieć końca, a kolejne sale były jak różne etapy pamięci. Łóżka bez materacy, powywracane krzesła, popękane szyby i zakurzone fotografie pacjentów, których oczy wciąż patrzyły na mnie z ram, jakby próbowały przekazać ostrzeżenie. Niektóre uśmiechały się, niektóre krzyczały. I wszystkie mówiły jedno: odejdź. Przeszedłem obok gabinetu dyrektora, gdzie drzwi były uchylone, a na biurku leżał stary notes. W środku znajdowały się nazwiska pacjentów i daty ich śmierci. Niektóre daty były świeże, niektóre tak stare, że numery ledwo można było odczytać. Nie możesz ich uratować. Serce przyspieszyło. Kroki znów rozbrzmiały echem, tym razem nie moje. Odwróciłem się gwałtownie. Korytarz pusty. Drzwi na końcu trzasnęły z hukiem. Nie mogłem wrócić ani ruszyć naprzód.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Wtedy pojawił się on. Nie wiedziałem, skąd się wziął, nie widziałem go wchodzącego. Mężczyzna w białym kitlu, twarz ukryta w cieniu, patrzył nie na mnie, lecz przez mnie. Jakby czytał moje wspomnienia, jakby wiedział więcej o mojej przeszłości niż ja sam. Nie mogłem się ruszyć. Nie mogłem krzyczeć. Przyszedłeś po odpowiedzi, powiedział głosem, który nie był ludzki. Ale odpowiedzi nie czekają tutaj. Serce waliło mi w uszy, a powietrze stało się gęste i duszne. Odwróciłem się, próbując uciec. Drzwi prowadzące na zewnątrz zmknęły. Nie było światła, nie było powietrza. Byłem sam z nim i z przeszłością. Syczeni. Zostań na zawsze. Nie pamiętam, jak długo trwało to wszystko. Minuty, godziny, dni. W końcu znalazłem schody prowadzące na strych. Tam stały łóżka, ubrania pacjentów, stare zabawki i zdjęcia. Wszystko przykryte kurzem i zapomnieniem. Niektóre fotografie były nowe, niektóre moje własne. Widzisz to, czego nie chciałeś zobaczyć. Wtedy usłyszałem cichy, niepokojący śmiech. Nie dziecięcy, nie ludzki. Śmiech kogoś, kto widział zbyt wiele, kto nigdy nie opuszczał szpitala. I wtedy zrozumiałem, że tu nie chodzi o strach. Tu chodzi o pamięć. Tu chodzi o to, by nigdy nie odejść. Nie wiem, jak wyszedłem. Nie wiem, czy wyszedłem. Ale od tamtej nocy wiem jedno. Nie ma miejsc, które można opuścić. Są tylko miejsca, które pozostawiają cię na zawsze w swoich murach. A szpital wciąż czeka.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!